Cześć i czołem. Spotykamy się w kolejnym odcinku, nie, spotykamy się w pierwszym odcinku e, z serii pod tytułem Czym Kongres Patriotyzmu Ekonomicznego nie jest? Prawdopodobnie w części pierwszej i ostatniej, bo kongres organizujemy już od czterech lat i generalnie co roku mam dokładnie to samo wrażenie, że kongres jest jedną z najbardziej tajemniczych imprez organizowanych przez towarzystwa biznesowe. Dlaczego? Hmm. Dla ludzi, którzy dadzą się pokroić za wolny rynek, Kongres Patriotyzmu Ekonomicznego z nazwy swojej brzmi jak jakaś taka impreza, na której będzie o tym, że państwo powinno wspierać budowy dróg i autostrad i budowę polskiego samochodu elektrycznego. Nie. To nie jest Kongres Patriotyzmu Ekonomicznego. Też w tych okolicach ludzie wyobrażają sobie, że Kongres Patriotyzmu Ekonomicznego to prawdopodobnie jest miejsce, gdzie politycy rządzący albo nierządzący spijają sobie z dzióbków i opowiadają, jak to powinno się płacić podatki, bla, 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 łe, łe, łe. Nie, nie, nie. To, to też nie jest kongres. Ym, no to inni sobie myślą, ci, którzy mają bzika na punkcie patriotyzmu. No, kongres to na pewno jest takie miejsce, gdzie się rozmawia o bigosie, pierogach i ich wpływie na zdolności biznesowe Polaków. Nie, to też nie jest, nie jest kongres. Kongres też nie jest tym, za co go uważają ludzie z dalekiej, dalekiej, skrajnej lewicy, czyli sobie myślą, hmm, patriotyzm, hmm, ekonomia, hmm, pewnie tam jest mowa o tym, żeby bić homoseksualistów i po prostu propagować faszyzm, nazizm. Nie, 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 nie. Ja wiem, że wszystko wam się z tym kojarzy, ale nie. Kongres Patriotyzmu Ekonomicznego to nie to. Z, z czym jeszcze mylnie może się kongres kojarzyć? Chyba wyczerpałem wszystkie y, przypadki, z jakimi miałem okazję się spotkać przez te cztery lata organizowania kongresu. W związku z czym warto zadać sobie pytanie, czym kongres jest. Więc w największym skrócie, kongres jest po prostu świetną konferencją biznesową, na której e, głównie przedsiębiorcy, ale bywają też teoretycy, w kierunku naukowym, rozmawiają o tym, co dzisiaj w dwudziestym pierwszym wieku oznacza w biznesie to, że ktoś jest patriotą. I muszę Wam powiedzieć, że zarówno od praktyków, ale i od teoretyków przez te ostatnie cztery lata można było się dowiedzieć naprawdę, naprawdę mnóstwo. Pamiętam w dwa tysiące dziewiętnastym roku, jak swoją prelekcję wygłaszał Jan Filip Staniłko, wówczas i, i cały czas urzędnik Ministerstwa Rozwoju, w pewnym sensie trochę taki strateg biznesowy. I tak, ci, którzy wspierają rząd PiSu, byli w szoku, że Staniłko rząd PiSu krytykuje. Ci, którzy e, nie wspierają rządu PiSu, a wręcz przeciwnie, byli w szoku, jak mądry facet siedzi w tym rządzie. I generalnie Filip musiał później dość szybko się ulotnić z kongresu i kilkanaście osób wyleciało z sali za nim po to, by w kuluarach jeszcze przez godzinę go maglować. Swoją drogą legły w gruzach jego sobotnie plany. Ten przykład pokazuje, że Kongres Patriotyzmu Ekonomicznego to jest miejsce, gdzie można się mnóstwo nauczyć od innych. To jest miejsce, gdzie można poznać ciekawe osoby w kuluarach i niesamowicie zainspirować się do modyfikowania, ulepszania swojego biznesu. A to w pandemii, w tak zwanej nowej normalności, która za rogiem podobno na nas czeka, jest kluczowe, bo wiele branż, trze-, trzeba sobie z tego zdać sprawę. Możemy się śmiać z tego, co niejaki minister Patkowski walnął, yy, że trze-, trzeba się przebranżowić i, i, i tak dalej, ale yy, w wielu branżach robienie tego samego, co się robiło przez ostatnie dwadzieścia albo trzydzieści lat, może przestać działać. I to nie tylko ze względu na <laughs> dzia-, na działania rządu. A żeby to mądrze zrobić, no to naprawdę trzeba, e, trzeba mieć dobry pomysł. A dobre pomysły bardzo często wpadają jako efekt, e, jako efekt przemielenia, przetworzenia jednej, dwóch myśli e, jakiejś mądrzejszej osoby od nas. E, I właśnie po to, właśnie po to e, organizujemy już czwarty raz kongres. Na wiosnę organizujemy konferencję Żywi w Obfitości i w je-, jesienią organizujemy Kongres Patriotyzmu Ekonomicznego. Cel obu imprez jest dokładnie taki sam, by wiedza od tych, którzy odnoszą sukcesy, do tych, którzy chcą odnosić sukcesy, przepływała, żeby się nawzajem inspirować i żeby się nawzajem poznawać, bo tylko współpracując można osiągać wielkie, wielkie rzeczy. Jednym słowem, wiesz już, czym kongres nie jest, wiesz już, czym kongres może być dla Ciebie, to teraz nie pozostaje mi nic innego, niż prosić Cię o trzy rzeczy. Pierwsza, daj kciuk w górę pod tym filmem, bo dzięki temu YouTube pokaże go większej liczbie ludzi. Po drugie, zasubskrybuj mój kanał. Być może to nie jest dobry czas, żeby się wybrać na Kongres Patriotyzmu Ekonomicznego teraz, może w przyszłym roku. Nie ma problemu, ale dzięki subskrypcji będziesz wiedzieć, co w przyszłości będziemy robić. Ale po trzecie, jeżeli znasz kogoś, dla kogo to jest dobra propozycja, podeślij mu link do tego filmu, niech sobie obejrzy, niech sam wyrobi sobie zdanie i być może zobaczymy się wraz z Romanem Kluską, wraz z Robertem Gwiazdowskim i wieloma, wieloma, wieloma innymi prelegentami na kongresie. Dzięki i do zobaczenia.